Czuję się, jakbym do samolotu się zapinał.
O, bo będzie jak w samolocie.
<laughs> Pytanie Patryk zadał. Ty jedziesz się ze mną przejechać? Mówię, pytasz dzika czy sra w lesie? <laughs>
Lecimy.
O kurwa! Ja pierdolę! Zajebiste! Coś mi do oka wpada, jakaś opona ze <laughs> czy coś! Idealnie. Zajebiście! Ty lepiej niż idealnie. Ja pierdzielę. Kurde.
Teraz wywiad.
A teraz wywiad. Jak w ogóle do tego wszedłeś w ogóle wszystkiego?
U mnie się zaczęło niewinnie, czyli miałem jakieś tam 8 lat temu E36. <laughs> U mnie się zaczęło od IS-a w sedanie i jakieś tam deszczowe dni, jakieś niewinne tam stawianie pierwszych boków. I to tak się zaczęło, że a to potem coś mocniejszego, to jakieś 2.8 było. I tak stopniowo, stopniowo to szło dalej, aż skończyło się na Mistrzostwach Polski i na różnych zawodach.
Ile kosztuje, bo to nie jest tania zabawka, co?
Znaczy, umówmy się, tutaj mamy treningówki, to jeszcze jest powiedzmy tanio, ale no, jak już wchodzimy w te strefy zawodnicze, to tam już się kończy tanio. Więc opona, każda opona, jakieś miękkie mieszanki, to już są koszty, że nawet dwa okrążenia na torze potrafią kosztować 1500 zł.
Mamy kilka następujących pytań. Po pierwsze, jak zacząć takie coś?
Zacząć można różnie tak naprawdę, wszystko zależne jest od tego, jaki mamy budżet, bo tak jak już wspomniałem, możemy zacząć niewinnie i bawić się gruzami za 10-15 tysięcy, no ale możemy bardziej ambitnie kupić prawdziwy driftowóz, więc to są pieniądze nawet i 300-400 tysięcy, tak?
Okej. Czy symulatory jakieś? Cośkolwiek dają, czy ty nie zaczynałeś tak?
Dają zdecydowanie. Ja osobiście nie praktykuję symulatora, ale do szkoły driftu przychodzą do mnie młode chłopaki, którzy zaczynali swoją przygodę na sim racingu właśnie i zdecydowanie to mega oddaje. Już przede wszystkim te ruchy, to wszystko, jak wsiądziesz po symulatorze w auto, to wiesz, To wiesz, co się zaraz wydarzy, czyli na przykład, że cię zarzuci, że musisz kierownicę odpuścić, że gdzieś trzeba dohamować, gdzie trzeba dodać gazu, gdzie odjąć gazu, więc te podstawy wszystkie zdecydowanie już mamy opanowane i wtedy już dochodzą nam, wiadomo, te przeciążenia i to wszystko.
Okej. Co jest najtrudniejsze tak naprawdę w tym? Jak ktoś dla nowego, dla takiego totalnego żółtodzioba, co jest najtrudniejsze w tym?
Zdecydowanie przestawianie tych swoich barier, granic, odblokowywanie się na pewne nowe rzeczy, czyli jak gdzieś jedziesz na bandy z dużą prędkością, to normalny człowiek wcisnąłby hamulec, a ty tam masz jeszcze dodać gazu.
Jak na przykład?
To są takie nieoczywiste sytuacje, które jednak trzeba przełamać i wcisnąć ten gaz, a nie hamulec, bo ludzie, to jest zdecydowanie w głowie i to trzeba wypracować zdecydowanie.
Okej. Czyli to jest w głowie, a nie w umiejętnościach. Czy drifter będzie lepszym kierowcą po drodze, o publicznych drogach, czy nie?
Wiadomo, że nie rozmawiamy tutaj o jakimś lataniu po rondzie i driftowaniu, ale uważam osobiście, że zdecydowanie na przykład tak jak zawsze moim uczniom powtarzam i tak dalej, że to, co złapiesz na torze, na przykład umiejętność właśnie wyprowadzenia auta z poślizgu, czy nawet jak cię postawi bokiem, że wiesz, że masz skontrować tą kierownicę, więc później myślę, że może ci to wejść w odruch, że na przykład zarzuci ci gdzieś na zakręcie, nawet jak popada, czy coś w tym stylu i gdzieś się wyniesie na zakręcie, to już na przykład możesz wynieść, tak, to już wiesz, odruchowo kierownicę zrobisz tak, a nie, że wciśniesz hamulec, wciągnie cię do rowu i...
Mhm. To już jest pamięć mięśniowa bardziej, tak? A miałeś już taką sytuację na drodze?
Miałem zdecydowanie.
A skasowałeś jakąś furę?
O dziwo nie. Nie miałem jeszcze, nawet właśnie w drifcie nie miałem jeszcze takiej sytuacji.
Nie.
Więc generalnie odpukać jeszcze nic takiego mi się nie wydarzyło. <laughs>
Okej. Szkoła driftu, tak? Tak to się nazywa?
Tak, DPP Szkoła Driftu.
Szkoła driftu. Ty jesteś nauczycielem, czy jesteś jednym z...
Tak, ja jestem instruktorem, jestem założycielem. Szkoła nasza powstała no, z pasji głównie. Chciałem robić to, po prostu robić w życiu to, co kocham. Jeszcze, że można za to jakoś zarabiać, no to przyjemne z pożytecznym połączyłem. Przekazuję swoją wiedzę, którą nabyłem przez lata, moje doświadczenia. No i jakoś tam to funkcjonuje.
Okej, czyli można przyjść na lekcję bez auta, bez doświadczenia.
Tak, zdecydowanie. Mamy dużo laików, którzy tak naprawdę na przykład nie mieli styczności, jak chcieliby posmakować, ktoś nie chce kupować od razu auta, a na przykład go to ciekawi, więc mamy taką możliwość jak najbardziej. Tu jak widzicie są nasze dwa auta, które są właśnie przeznaczone do naszej szkoły.
O te dwa, tak?
Tak, tu nasza żółta jedyneczka z V8 z Lexusa 4.3 V8.
Wsadziłeś tu V8 z
Tak, tutaj jest z Lexa silnik.
Okej.
Akurat kupiłem już z włożonym silnikiem, ale bardzo mnie zaciekawił ten temat i chciałem mieć V8 po prostu.
Co jest najlepsze na start?
No na start to i nawet taka 3-litrówka jak tutaj mamy będzie w porządku.
Okej. Minimalna moc.
200 koni chociaż trzeba mieć, żeby coś tam pojeździć.
Yes! Przepraszam bardzo. To wariaty. Nie, zaraz. Mówię, że to jest w ogóle twoja treningówka.
Tak.
I ty na tym jeździsz i uczysz tam dzieciaki, tam uczniów na tym.
Tak. Ja generalnie te auta, które mamy w szkółce, to sam osobiście użytkuję jako moje auta treningowe, więc no, są dopieszczone tak jak dla mnie.
Mhm.
Także wsiadasz w takie auto, którym jeździ zawodnik i jest poustawiane typowo pode mnie, więc obowiązkowo i koniecznie musi to auto się dobrze prowadzić.
Okej. Aha. Rozumiem, ale czy masz jakieś takie swoje, taką laleczkę swoją, która jest na...
Na zawody mamy auto, Balbina się nazywa, to jest BMW 36 w kupecie.
Tak. Mhm.
Tam mam właśnie jeszcze żeliwniaka starego, czyli poczciwe M50, właśnie zestrokerowane na 2.9, zakute, tam jest obecnie 600 koni równe, 750 Newton.
Mhm. A to pamiętam, rok temu chyba tutaj stała.
Tak, ty jeździłeś chyba nawet z...
Nie, dyfer ci padł, rozwaliłeś dyfer, czy skrzynię biegów.
A, faktycznie i czerwoną. No, wał chyba wtedy ukręciłem.
Aha, coś mówiłem.
Wał ukręciłem, no.
<laughs> Pamiętam historię. Mówisz, że bokiem jechałeś, jakby ci po prostu, nie wiem, ktoś wziął dyfer, tak wrzucił pod spód.
No, dokładnie.
Taka puf.
<laughs> Także były ekscesy, no przy tych mocach już się dzieją różne rzeczy.
Czym ty w ogóle na co dzień jeździsz? Jeżeli takim driftowozem jeździsz na wyścigach, to
Generalnie teraz ostatnio zmieniliśmy auto z narzeczoną i mamy Porsche Cayena. Takiego 12 rok, to dwójka jest.
4,8?
Nie, w dieselku 3 litrówka TDI.
W automacie.
W automacie, oczywiście.
Wszystko, co ci mówię, widzicie? Wy narzekacie, że diesel beznadziejny, diesel się psuje, ale wiecie co? Mechanicy, każdy mechanik, każdy handlarz, każdy człowiek, który ma do czynienia i doświadczenie z autami, jeździ dieslem w automacie, a nie benzyną w manualu, jak wszyscy Polacy myślą, że o, ja będę jeździć benzynką w manualu, bo będzie oszczędny i mało się psuło.
No to jest, nie wiem skąd się wzięło to myślenie ludzi. Ja swego czasu też handlowałem autami, więc dużo wiem na ten temat, dużo z ludźmi się przerobiłem, więc wiem, o co tu chodzi, ale z mojego na przykład, z moich potrzeb życiowych, no to ja muszę mieć duży samochód, muszę mieć dużo na haku i generalnie taki Cayenne, jeszcze nie mam tam haka, bo to jest też świeży zakup, ale generalnie kupiłem Cayenne'a ze względu właśnie na to, że ma 3,5 na haku.
Aha, okej, wszystko jasne. I tu ciągasz tym Cayennem to? Mhm.
Te 3 litrówki też nie wypadały najgorzej. Wokół komina on mi pali 9 litrów, więc genialny samochód to jest.
No tak. Nic dodać, nic ująć.
Miałem przedtem Lexusa IS 200 Turbo, takiego 16 rok. I ci powiem, że on palił mi 13-14 litrów, to 2-litrowa benzyna w turbo. I ani to oszczędne, <clears throat> ani komfortowe. Fakt faktem, że to był fajny wóz. Totalnie bezawaryjny, jak wiadomo, Toyota.
I byłem z niego bardzo zadowolony, ale przesiadka na Cayenna to zupełnie inna bajka.
Ty masz stronę internetową, gdzie mamy cię znaleźć w ogóle? Powiedz widzom gdzie, co i jak.
Tak, naszą stronę tutaj macie na namiocie, możecie śmiało wbijać.
DPP szkoła driftu.pl.
Tak, szkola, bez polskiego znaku, czyli szkoladriftu.pl.
Szkola.
Tam znajdziecie całą ofertę naszej szkółki, jakie mamy właśnie auta, co możecie z nami zrobić. O, poczytajcie sobie, polecam.
No wiesz co, nie kuś, bo ja przyjadę na lekcję do ciebie.
A wpadnij kiedyś, zapraszam. Nie mogę cię za dużo wysprzęglić.
Pogadajmy o kasior, o pieniądzach.
O pieniądzach.
Ile kosztuje godzina lekcyjna u ciebie? Czy jak ty liczysz?
Startujemy od 1300 zł za godzinę, ale to jest w przypadku pojedynczych godzin.
Mhm.
Jak ktoś na przykład bierze pakiet 3 godzin, to jest to już wtedy na przykład 3200.
Mhm.
Bo nam wiadomo, tu kwestie logistyczne są po prostu dla nas łatwiejsze, jeśli chodzi o więcej godzin, nie?
No i rozumiem, że w tym pakiecie tam nikt nie musi płacić za swoje opony, że to jest właśnie dlatego kosztuje tyle, bo...
Nie, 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 to jest na gotowo, że ty przyjeżdżasz pachnący, ładny, wsiadasz w samochód i jeździsz.
A później wychodzisz pachnący gumą spaloną.
I tak, tak.
<laughs>
I nic cię nie interesuje tak naprawdę.
<clears throat> Powiedz mi, czy taka godzina, ile musisz godzin takich właśnie jeździć, żeby...
Ja powiem szczerze, że zawsze polecam taki pakiet 3-godzinny, bo uważam osobiście, że no taką godzinę to się pobawisz, ale za wiele się nie nauczysz, bo nie oszukujmy się, ale w godzinę to ty wyczujesz auto, zobaczysz, jak ono się zachowuje, reakcję na gaz i to wszystko, bo to jednak auto trzeba poczuć tyłkiem, ja zawsze tak mówię.
Mhm.
Ty sobie wsiądziesz, pokręcisz kierownicą, ponaciskasz pedały, ale w dalszym ciągu nie będziesz czuł tego auta, no bo w godzinę to jest po prostu nierealne, żeby to opanować.
Okej.
Są talenty, nie mówię, że nie, bo miałem takich, co po 15 minutach już mogli wjeżdżać na tor normalnie, więc są talenty, naprawdę się zdarzają, się nadaje.
Czy są osoby, które ewidentnie jak zobaczysz, widzisz, że no jeżeli ktoś ma to, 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 to ewidentnie nie nadaje się do driftu?
Znaczy wiesz, inaczej, driftować każdy może, jeden lepiej, drugi gorzej.
Mhm.
I niektóre jednostki uważam, że po prostu potrzebują zdecydowanie więcej tego czasu, żeby się nauczyć czegoś i tak naprawdę połączyć, bo w drifcie to jest przede wszystkim dużo rzeczy naraz się dzieje. Czyli tu sprzęgło, gaz, hamulec lewą nogą, hydro, bieg, skręć, kurde, prawo, lewo, tu coś.
No.
Cały czas coś się dzieje, nie?
Mhm.
Więc bardzo dużo się dzieje podczas tej jazdy i niektórzy mają zdecydowanie problem z przetwarzaniem tych informacji w tak szybkim czasie, bo to jednak, no tak jak mówię, dużo rzeczy naraz musisz wykonać. Nie mówię o takim placyku, bo wrzucasz sobie bieg, sobie przekładka, przekładka, gaz, hamulec i jedziesz i tyle. Ale powiedzmy, no jak już po torze jeździmy i wchodzi tutaj jednak troszeczkę trudności, czyli na przykład musimy redukować coś tam, no namieszać troszeczkę generalnie, no to już się...
Się robi skomplikowane. A na dodatek rywalizacja, bo widzę tutaj, wy nie jeździcie w pojedynkę. Tutaj macie Jeden goni, drugi...
Tak, zdecydowanie.
Zamieniacie się, tak?
Ja od zawsze uwielbiam gonić, mega uwielbiam po prostu. I mam zawsze dobrą wczytkę, jak sobie jadę za kimś, że muszę tam go smyrnąć, dopaść. <laughs> Takie zboczenie zawodowe.
A w ogóle powiedz mi, czy to jest... Na czym polega właściwie? Bo jeżeli mamy zawody driftowe, to na czym to polega? Jak kto wygra, kto przegra? O co chodzi? Jeżeli jadą na przykład we dwóch, ścigają się, jeden goni drugiego, to kto wygrywa na koniec?
Mamy... Tak, tak, tak. No, tak naprawdę oceniany jest, no, inaczej. Mamy w pojedynku lidera, czyli pierwszego prowadzącego. Zadaniem lidera jest jechać wyznaczoną trasą przez sędziów, czyli po zonach, po strefach punktowanych i tak dalej, które są namalowane po prostu na trasie.
Mhm.
Zadaniem chase'a jest jechać jak najbliżej lidera i powtarzać jego linię.
Mhm. Okej.
Czyli być jego cieniem tak naprawdę praktycznie przez całą trasę.
Okej.
I później wiadomo, jeden i drugi ma ocenionego leada i chase'a i z tych dwóch pojedynków...
Czyli oni się zamieniają, jeden tak, drugi tak, okej.
Tak, tak, dokładnie. I tutaj mamy wtedy werdykt na podstawie właśnie oceny tych dwóch pojedynków u obu zawodników.
Okej, no wiesz jak tam jechałeś, bo my teraz byliśmy liderami, jak ty jechaliśmy.
Tak.
No to jak ja zobaczyłem... Kto nas gonił? Olek.
Olek.
Olek nas gonił, jak on był tu też obok, no emocje takie są w ogóle.
No właśnie ta bliskość to są te emocje i to jest to, co nas jara po prostu i tego chcemy.
No ja to rozumiem.
A.
Zaraz. Jesteś mistrzem świata i okolic, czy...
Nie, jeszcze nie, jeszcze się nie dorobię.
Mistrz Torunia to jest, nie?
Król Torunia.
DPP, wszystko jasne.
<laughs> No mów, co wygrałeś?
Jest.
Król Torunia, to jest król Torunia, nie?
Król Torunia.
Tak. Król Torunia, tak.
A zaraz na tym samym torze, na którym Kickster również nagrywał? Ten sam tor.
Tak, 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 no.
Okej. A on u ciebie się uczył?
Tak.
Nie, no, ale jeździliśmy
No!
Powiedz tak!
dużo razem.
Synek, powiedz tak!
No, dużo jeździliśmy z Sebą razem, no, także Seba dużo ze mną jeździł, dużo się widywaliśmy właśnie na torze, także można tak powiedzieć.
Wyrwało, nie zdążyłem nagrać, wyłączyłem już się. Do ilu newtonometrów to się przekręca?
Jeszcze raz?
Do ilu newta to się przekręca?
Zależy, ile masz w ręce, no zobacz. O kurwa.
Aż w łokciu strzeli, albo aż w barku strzeli, tak?
Jestem z Torunia i działamy w Toruniu na motoparku.
Też na tym torze.
Tak.
Okej, ja nigdy tam nie byłem, ale kojarzę mniej więcej, wiem.
No wpadnij kiedy, zapraszam.
Okej, dobra.
Musimy się zgadać kiedyś.
Dobra, to tyle. My lecimy dalej, widzimy się jutro.
Do zobaczenia.
Dobra, cześć.